Yo, cześć, siemanko, z tej strony BaRtiZz
dziewięć dziewięć i witam was w kolejnym odcinku z F S A dziewiętnaście i dzisiaj sobie będziemy wozić krówki oraz sprzęt zielonkarski, który zakupiłem od miejscowej Agromy. Jak widzicie, obora pięknie ukończona, oczywiście pożyczona przyczepka też od sąsiada, również taka maszynka zakupiona do, na gospodarstwie, ponieważ sprzedałem owiec i po prostu miałem fundusze na to. Tu jakieś niezbędne przedmioty do krówek. No to co, lecimy, myślę, że najpierw po krówki przywieziemy sobie tak dwa transporty krów, czyli tam cztery krowy chyba, bo no, dwie wchodzą na jedną, jeden zestaw jakby, więc sobie polecimy, zobaczymy jak tam z czasem będzie. No i co, lecimy sobie. Wszystko już jest uregulowane, zapłacone za to wszystko, tylko teraz odebrać te maszyny i pochowamy je gdzieś tutaj przy wiatach i niech czekają na sezon. Krowy już kupujemy, bo wiosna jest, yy, mamy kwiecień, więc yy, jest już trawa, yy, taka na podwórku już ładna, więc będziemy sobie po prostu yy, ją kosić, dawać dla bydła. Yy, no a wiadomo, w maju już tam myślę, że za jakiś pierwszy pokos yy, trawy będziemy sobie robić, nie? No i co, lecimy tutaj do Agromy, tutaj też jest ten skup zwierząt, więc my sobie kupimy. Myślę, że y, cztery zwieziemy na odcinku, zależy jak oczywiście z czasem, a resztę planuję mieć dziesięć krów, nie? A resztę myślę, że sobie y, dowiozę później. Też może jeżeli uda się, to trawę pokosimy tutaj na podwórku tym sprzętem i od razu się da krowom. Zobaczycie, jak to tam wygląda. Wszystko teraz będzie. Teraz można powiedzieć troszeczkę utrudnienie sobie życia, bo wiecie, teraz trzeba rano wstać, sprzęt zrobić w ogóle, więc wiecie, o co chodzi. Dobra, zjeżdżamy. Pakujemy się tutaj. Jak widzicie, maszynki stoją, czekają na nas. Dobra, parkujemy tu. Dobra, i kupujemy jednolite czarno-białe. E, dobra, max, czyli dwie krówki mamy. O, siedzą tutaj z tyłu. To co, lecimy. Zaraz wrócimy po drugi zestaw. Oczywiście. Tych krówek. No to co, lecimy sobie. Trzydziestka nie ma jakichś problemów. Tutaj widzę.
No i kurde, luks robota. Teraz będą już pieniążki, wiadomo, jeżeli krowa nie będzie dawała mleka, będzie szła na, niestety na ubojnię. No i mleko będzie, kurde, i będą większe zarobki. Teraz mam troszeczkę, można wydatek powiedzieć, jesteśmy na zero praktycznie, bo no, zakupujemy to wszystko, nie? Sprzęt zielonkarskiej krowy i dopiero one po jakimś czasie będą dawać to mleko i w ogóle wiecie, o co chodzi. Myślę, że raz w miesiącu będziemy wywozić mleko jakby od, od nas, nie? No, kurde, fajna taka robota, to jak widzicie, widły mam z przodu trzydzieści, teraz będą już chyba praktycznie zawsze je ze mną jeździły, te widełki. Dobra, wjeżdżamy na gospodarstwo. Powoli, tutaj sobie lecimy. Tutaj jest troszeczkę nierówno, ale dobra, to tam nie robi jakiegoś większego problemu. Dobra, wjeżdżamy. Tutaj. Dobra, cyk, otwieramy i wjeżdżamy od razu do tyłu. O, dobra, cyk. Oczywiście tam są te krowy statyczne. Jak widzicie, piętnaście krów tu mieści się, my będziemy mieli dziesięć. Dobra, jak tam z tyłu zamknęło się, zamknęło się. O kurczę, uuu. Kurde, prawie przywaliłem. <clears throat> Dobra, ciśniemy sobie. Dalej. Ogień. Teraz na pusto. Polecimy oczywiście. Odczepimy tą dwukołóweczkę. Przywieziemy maszyny, ustawimy je, pokosimy trochę trawy dla tych krów. Słomy siejmy od razu da, pościelimy się, wiadomo, takie podstawowe rzeczy na początku. No i się będziemy troszeczkę wtajemniczać, można powiedzieć, w ten świat bydła. Nie, no. Trzeba się rozwijać po prostu. No i gitara, kurwa. Fajnie to wszystko idzie. Dobra, skręcamy w lewitkę. Cyk, dobra. I bierzemy następną partię, można powiedzieć.
Dobra, potwierdź. Dwa i pół tysiąca kosztują, więc dziesięć tysięcy łącznie. A y, za te wszystkie maszyny zapłaciłem, za tą też kosiarkę i w ogóle zapłaciłem dziesięć tysięcy, trzydzieści tysięcy dostałem z rzepaku, y, znaczy się z owsa. Więc jest, mamy jeszcze dyszkę, więc wiecie, o co chodzi. Y, się to jakoś przyda. No. Gitara, kurde. Kurde, fajne te mućki. Git wyglądają. Widać, że były, były dbane. Więc o to chodzi. Mam nadzieję, że u nas nie będzie im gorzej. No. Lecimy. Tutaj już jakieś też mućki, ten, jak to się mówi, kurde, zapomniałem. Muczą, o, muczą. Więc niedługo nasze też tak będą rano muczeć. No. Dobra, gitara. Dobra, już zjedziemy sobie na bok. O, cyk, wjedziemy tutaj. O, staniemy teraz tak. E, cyk, cyk, dobra. Teraz tak, musimy odczepić dwukółeczkę, wstawimy ją tutaj. Niech stoi tutaj i lecimy dalej. Po tamte maszyny. E, dobra, wiecie co? Muszę zrobić cięcie, bo tutaj mi widzę, że w O B S-ie laguje, więc... Dobra, jestem już po cięciu. E, zresetowałem sobie O B S-a, więc możemy dalej cisnąć. Teraz lecimy po maszyny. Po kosiarkę Mesko oraz pająka. To co, lecimy sobie. Gitara.
Lecimy naszym ciapkiem.
Już żółtą strzałą.
O.
Gitara, kurde. Ciekawe, czy tutaj nadal robią tego John Deere'a tutaj. No oczywiście, kurde. Jak tam mówiłem w pierwszych z odcinkach, to że kurde kupili nowego John Deere'a i już rozbierają.
Bo stuknęło tam dwa tysiące motogodzin i kurde, coś tam się stało i o, muszą rozbierać, kurde. A nie był to y, jakby nowy y, ciągnik, tylko miał tam ileś tam przerobione, y, bo był kupiony od handlarza, więc no wiecie. Dobra, więc skręcamy. Cyk. Dobra, i co? Weźmiemy najpierw kosiarkę. Dobra, do tyłu i bierzemy to. Cyk. Y, góra. Dobra, gitara. Gitara. Dobra, ciśniemy. Dobra, ogień. I lecimy. Na gospodarstwo. Jeszcze musimy przylecieć po pająka. No i kurde, fajna ta kosiareczka. Tak jak mówiłem, na nasz areał to wystarczy. Na tą łąkę, co mamy tam z tyłu, to wiecie. No i gitara, kurde. Luks. Ciśniemy, ciśniemy. Dosyć przyjemnie się prowadzi tą kosiarkę. Więc gitara. Luks. Więc fajnie, fajnie. Kurde, trochę krzywo jadę. Już troszeczkę wyregulowałem, można powiedzieć. Ale tak to jest, kurde. Dobra, skręcamy oczywiście.
Dobra.
Cyk. Myślę, że postawimy pod tą wiatką. Tutaj. Cyk, dobra, tył. Dół, dobra. Odczepiamy, lecimy po pająka. Cyk, dobra, kurde, bym zahaczył. Ale udało się. Ogień. I cyk. Lecimy dur.
Dobra, bierzemy tego pająka i spadamy na chatę. Kosić trawkę. Oczywiście. Dobra, gitara. Góra.
Jak to tam z tyłu wygląda? Git, git.
Dobra, to lecimy na gospodarstwo.
Oczywiście. Odstawić to wszystko.
No i wsiadać do kosiarki. Tam troszeczkę byłem przeszkolony przy zakupie. Więc zobaczymy, jak sobie poradzę z tą kosiareczką naszą, nowym nabytkiem. Coś spoko to jest, bo dość, że sobie wykosimy fajnie ogródek, też będzie dla krów. I to wszystko, wiecie. Fajnie, tak od razu. Z gitara, kurde. Taki sprzęcior akurat fajny. Nie będzie trzeba po prostu pchać kosiarki czy coś, od razu tylko wsiądziemy, paliwo lejemy i jedziemy, nie? Naprawdę fajne, bo też ma ten, ma jakby dwie opcje wysypu, można sobie do góry sypać lub jakby na dół, więc nawet jak gdzieś nie mamy, no jakby to powiedzieć, nie mamy, no kurde, jakby to powiedzieć, nie mamy, no jesteśmy gdzieś dalej i kosimy właśnie tą kosiarką, albo nie mamy miejsca po prostu na tą trawę, to sypiemy sobie na przyczepkę i wiecie, od razu mamy, kurde, luks, torpeda, robota. Dobra, odstawiamy pajączka. Cyk, dobra. Dół, dobra. Dobra. Cyk. O kurde, trochę się krzywo ustawił. Moment, damy do przodu, staniemy tutaj, dobra, gasimy. Musimy trochę go... Uuu. O, coś tu się pobagowało.
No dobra, niech tak stoi już. Bierzemy tą, tego pyrkacza. Palimy go. Dobra. Musimy rozłożyć, dobra. Dół. Czekajcie, jeszcze to zmienimy. Cyk. O, gitara, tu sobie obkosimy troszeczkę. Cyk. Jeszcze dwa razy i drugi raz przejadę. No i to taka luksusowa robota, nie? Cyk. O. Cyk, cyk. Dobra. Dobra, gitara. E, teraz mm, damy do przodu. Pojedziemy tam koło domu. Przykosić. O, tutaj. Postawimy golfinę. Damy do przodu nią. Albo nie, dobra, damy do przodu. Tutaj, tu nie będziemy kosić. Dobra. Damy i tu obkosimy. Cyk, tu. O, światełko jest. To wszystko obkosimy sobie pięknie. O, kurde, tak, cyk, dobra. O, i gitara, kurde. Dobra. Coś spadło, dobra, już działa. Cyk. Dobra. Tył. Dobra, przód. Ciśniemy. Kosimy to. Cyk, dobra. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Kosimy, dobra. Myślę, że tutaj też można wjechać, tylko tutaj, o. Cyk, jak tam mamy. Tu, dobra, gitara. Nie będziemy już motoru odstawiać. I co? No jeszcze może gdzieś tu obkosimy, jeszcze tu. O. Tu kosimy, albo nie, tutaj, o, cyk. To można jeszcze obkosić. Dobra, gitara. Cyk, dobra. O, dobra. Tyle chyba wystarczy. Teraz tak. Sypiemy. Cyk. O, proszę bardzo. Sypuje się. No i teraz tak. Dobra. Yy, bierzemy taczkę. Cyk. Palimy oczywiście. Cyk. Dobra.
Dobra. Ustawimy tą maszynę naszą cudną. O, cyk, dobra, niech stoi. Teraz tak, bierzemy tutaj łopatę. No, dobra. I ładujemy teraz to oczywiście do toczki. Cyk. Cyk. O, gitara. Cyk, cyk. No. W sumie mogliśmy to widłami wziąć, ale już nie będziemy odpinać trzydzieści, kurde. No, gitara. O, cyk, dobra. O, i gitara. No i dobra. Yy, dajemy łopatę, ustawimy. Cyk, cyk, dobra. Ustawiamy na miejsce. Szybko oprzemy, dobra. Palimy taczkę. I chyba... Moment, bo nie, nie pamiętam gdzie tu się... Ale to chyba tutaj. Cyk, dobra. O, i cyk. Troszeczkę, o. Teraz gitara. Idziemy sobie teraz tutaj do krówek. Mają troszeczkę. Dobra. Cofamy. Dobra, taczka postawimy tutaj. Dobra, idziemy po snopka. Słomy. Albo i dwa. Na razie damy jednego. Przyjdziemy zaraz po drugiego. Cyk, dobra. No kurde, no. I teraz tu. O, dobra. I idziemy po drugiego. No i dobra, idziemy. I cyk. Dobra, to co? Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie i do następnego odcinka. Na razie, cześć!